Bruksela znów to zrobiła. dziewięćdziesiąt procent redukcji emisji C O dwa do dwa tysiące czterdziestego roku. To już nie jest polityka klimatyczna. To religia z ołtarzem w Berlinie i zakrystią w Brukseli. Masz się wyrzec węgla, gazu, mięsa, samochodu i zdrowego rozsądku. Bo eurokraci mają wizję. Ty płacisz, ty maszniesz, ty milczysz, a oni zasadzili palmy w Afryce i nazywają to redukcją emisji. Teraz pierwszy poważny test dla prezydenta Nawrockiego. Nie ma prawa zawetować decyzji U E, ale może zawetować ustawę w Sejmie, która wdraża ten pakt, skierować sprawę do Trybunału Konstytucyjnego, publicznie stanąć po stronie Polaków i wymusić debatę. To sprawdzian, czy naprawdę stanie w obronie suwerenności i interesów Polski. Bo to nie jest plan dla klimatu. To plan, w którym ty masz płacić, a oni mają rządzić. Niepoprawni po prawej, obserwuj, by być na bieżąco.